O Boże!
Ej, jeszcze nie.
Szybko idziemy na dół.
No, dobra, babeczka to.
Szybko, szybko.
Happy, chodź na dół. Dla ciebie babeczka.
Niki, patrz na to!
Co?
50 subskrypcji masz.
Specjal!
Specjal świąteczny w live topę. Dobra, wywalamy to telefon.
Hejka widzowie, z tej strony Niki i ty UW, a to jest specjal na 50 subskrybentów. Bardzo wam dziękuję.
Boże! Pomocy!
I to będzie taka wigilia świąteczna z nami. Nawet mamy tu prawie że choinki.
Paula.
Nie pytajcie.
Ja się fajnie bawię ogólnie.
Widzę. Ej, bo ci chyba telefon upuścił.
Oj. Idę gotować.
Mój telefon.
Magda Gessler.
Ej, gdzie jest mój torcik?
Gotuj, piecz i nie spal.
Gdzie jest mój torcik?
Z Miss Agą.
Ej, bo ja opuściłam mój torcik. Dobra, trudno. Dobra, a my będziemy właśnie robić ten, ale ja się muszę iść.
Oczywiście. W ogóle ten Billy jest zepsuty.
Dobra, ja idę się na górę przebrać, bo ja muszę się ubrać.
A ja ugotuję cały obiad.
Nie wiem, jakie tu są pokoje, więc <laughs> do kibla wezmę. Jakiś pokój wezmę, pierwszy lepszy. Nie, ten jest brzydki. Nie, że urażam laptopa, ale nie. Ten musi być ładny. Wow, ten biorę. Dobra. My się przebieramy.
Widzowie, pamiętajcie, 3 łapki w górę, czy tam 2. To pojawi się następny odcinek.
Następny. Ej, może wezmę sobie taką kieckę?
O Boże, rybkę wziąłem.
Nie, za mało. Brzydkie.
Musimy upiec, gotować coś, upiec coś, bo Pauli przecież ma dzisiaj rocznicę 50 subów. Szybko robimy barszczyk. Barszczyk gotowy. I teraz trzeba drugą miskę.
Widzowie, my się ubieramy. Bardzo ładne są te rzeczy nowe.
Ja jestem w ogóle Christmas outfit.
Ale takie 3D. 3D, ja też się ubieram takie 3D. Merry Christmas. Dobra, tak może być.
O Boże, musimy coś zrobić. To jest następny odcinek naszego daily świątecznego. Live Top Special Pauli.
No widzicie już widzowie, w Live Topie już są, ale w tym Brookhaven jeszcze nie ma.
Brookhaven nie ma. I to jest takie to jest taki minus dla Brookhaven, bo myślałem, że Brookhaven będzie mieć szybciej aktualizację, no chyba że szykują coś super. Jeśli będą mieli coś super, to będzie lepiej. A wiecie, która to jest aktualizacja Live Topę? 133 albo 134.
Cieszę się widzowie bardzo, że już byliśmy już te kilkanaście Kilkanaście dyszek.
Everyone, Merry Christmas. A teraz czekamy.
Dobra, ja już, widzowie, idę do Kapiego. Kapi, jak wyglądam? Czekaj, idę już na dół.
A teraz czekamy, aż mi wbijecie 500 subskrypcji.
Kacper, jak wyglądam?
Chcesz kawę czy wodę? Albo kakao to jest. W sumie to jest kakao, nie kawa.
Jak wyglądam?
Fajnie. Ja mam w ogóle taki...
Ja ubrałam się tak podświątecznie.
Ja mam średnio świąteczny.
Ja mam takie buciki, takie kapciochy.
No czemu tą zupę wziąłem?
Wow, ty już ogarniasz tutaj.
Ja już w ogóle wszystko ogarnąłem.
No dobra, to jak ty ogarnąłeś... Oj, wzięłam rybę.
Pamiętajcie, dwie łapki w górę. Tak, dwie. To jest następny odcinek z Live Topę.
No, więc wiecie, co macie robić. Dobra, ja sobie coś pooglądam.
I w ogóle będzie super specjal. Na pewno na 500 subskrypcji.
O, mój film, moja baja. Dobra, ja sobie pooglądam.
To ty oglądasz. A u mnie leci coś innego totalnie.
Dobra, widzowie, zaraz się widzimy. Kasper, by... Zastopuj.
Czekaj, bo nie mogę. A ja mam całkowicie zastopowane.
Ej, Kasper, zrobimy coś takiego, że teraz będziesz moim na przykład kolegą i będziemy bawić się i...
Aha, dobra. Stój! Stój!
Już jestem. No
Mary, o mój Boże, telefon.
mój film już się skończył, więc... No i jak tam, Kapi?
Fajnie, Wigilia gotowa. Twoje 50 subskrypcji musimy uczcić, bo za niedługo ja mam 500, więc
Dobra. No mi by się 1-0 dopisało.
jakby mi się 1-0 dopisać. Znaczy ja potrzebuję jeszcze 1-0 do twoich.
<laughs>
Jeszcze może coś dogotuję. Może jakiś...
Już nie musisz, już jestem... Ja już... No, ja bym chciała jeszcze rybkę jedną, bo jedna będzie dla ciebie, jedna dla mnie.
Wziąć... Czekaj, bo tu szukam koktajlu mixa.
I jeszcze będzie jedna... I jeszcze będzie jeden reniferek, i jeszcze będzie jedna choineczka, i jeszcze będzie jeden później.
Nie, bo ja nie jem ryby. Aha, aha.
No to ja jem. To ja już zaczynam jeść.
Dobra, jedz, a ja sobie sam ugotuję Wigilię.
Kapi, bo ja już to wszystko zjadłam.
Nie, nie.
No a teraz barszczyk. Teraz kawka. Dobra, Kapi, ja już zjadłam.
Boże, a ta wszystko wyżarła w 5 sekund.
O, jeszcze twoje bym wzięła.
No, wzięła mi moje.
No dobra, jeszcze.
Samotna Wigilia.
No dobra, już ci ogotuję. Gotuj i ci ogotuję.
Wiem, że się nie pije pierw, ale niam, niam, niam. O Boże. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. To było pycha.
No jeszcze masz.
Dobra, tyle. Nie jem ryby, ale dobra. Nie gotuj już nic.
Nie marudź.
Nie gotuj już nic.
Ja ci gotuję, bo ty nic nie zjadłeś. Ja zjadłam ci wszystko.
A co tu jest w ogóle w tych koktajlomixach? <gasps> O Boże, to jest coś, co ty lubisz.
Bubble tea.
Tak.
To jest ukochane bubble tea Pauliny. Może zrobimy test na, jeśli się pojawi oczywiście, jakieś nowe bubble tea w Żabce, to zrobimy test. O miam, miam, moja, moja.
No i to jest już twoje.
Moje, moje.
Moje, nie twoje. No więc widzowie, bardzo wam dziękuję za te 50 subskrybentów. A ja dopiero co mówiłam, że 40 subskrybentów, jak bijecie 100 subskrypcji, no to będzie może znowu taki specjal, ale może na przykład z Brookhaven?
Dłuższy i z nową osobą jakąś.
No może znowu jeszcze, może z Narką?
No bo w ogóle na moich 500 subskrypcji Narka pokazuje głos.
Czemu głos, a nie twarz?
Nie, bo twarzy ona się nie zgodzi. Na głos się jeszcze zgodzi.
Dlaczego? Głos to jest.
Nie no, na głos, no Smajslow też tak robił.
Dobra, Kapi! Dobra, widzowie, chodź Kacper, jedziemy na lodowisko. Moją furorą. Bo tu jest sąsiad.
Co to Helec Markery? Bo twój film się nazywa Helec Markery. O, widzowie, stop, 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 stopka.
Challenge. No challenge.